Я дуже тішуся і радий, що ви також хочете підписати з нами угоду. Ми надіємося на дуже вільну співпрацю. Я вважаю, що Бо... часом буває так, що ректори зустрінуться, підпишуть угоду по конячку випік. На тому співпрацю кінча, так? <laughs> <laughs> я їй трошки протирію. чому вважаю, що як ми підписали певні зобов'язання та співпраця співпрацю. Треба співпрацювати. Я надію, що тут і пан проректор є. nas jej mająństw jest związki z nim udyspojaty. Te nasze jednostki współpracy. My tak też chcemy. jeszcze hmm, i Ukraina będzie go I my na to cenięmy. Tu mu nam lepsze współpracować z wami, bo to jest nasze najgłębsze. Jak za wyderzawa, my z jakimi w Europie, z jakimi nie zawsze, Harleńko z tym pracujecie. W Unii jest bardzo nie dołyki, my serenkam akademickim. Nasze miasta nie duże podwignie, my takoś w Słucce majże 100 tysięcy mieszkańców, dużo roztopów, ja znaję troszkę większe no y, i stokrajsze kwiaty. No, już do Majuszczu Czeresena, ludek i Kraszczy z tym pracują, Kraszczy jedoist, Baczy Dorocha, my Czeresłowaczy, jak i do Najwyczew Czerwink czy Wilano Franki z Kudurzeraśów ale domaję jeszcze o Błyskach I my domajemy o promiegu promiegu Błodnie, bo ta wybracja nasza w Ukrainie już daje perspektywną i my nadzieję, że ten jak akademik, tak oszuściłoby do pomoż.